Trzeba w tej sztuce dokonać pewnego zabiegu, który ja sobie nazwałem taką reinterpretację, czyli nie niszcząc tkanki utworu, spróbować go przepuścić przez filtr współczesności. Oprócz tego, że jest to świetny materiał komediowy i zastanawialiśmy się, czym są te postaci dziś, postaci Rejenta, Papkina, Cześnika, które nie mówiły o ojczyźnie wysokim językiem, tylko konstruowały swoją rzeczywistość na swoim poletku i opowiadały o, o świecie, który jest na wyciągnięcie ręki, który jest u sąsiada, który jest no, dylematem dworu i tak dalej. I z tego no, poprzez próby wyciągaliśmy wnioski.
Pan zaś, mówiąc między nami, masz pedogrę,
Ej, czasami.
kurcz żołądka, reumatyzmy jakieś łupią.
Po przebiciu. Ot co powiesz, wszystko głupio! Ten Cześnik y, rzeczywiście, y, jak, jak o nim myślałem i o nim czytałem, on jest bardzo Raptusiewicz. Y, I on jest bardzo gwałtowny. Najpierw coś zrobi, nakrzyczy, nabije i tak dalej, a potem się zastanowi lub nie. Bo jeszcze Cześnik to jest taki, że on nie zawsze się zastanawia. Na szczęście ma, ma Dyndalskiego, który jest obok niego i który hamuje jego niektóre e, zapędy, chociaż on i tego Dyndalskiego traktuje czasami per noga.
Dla Boga, ty nie cnoto!
Kto już na pół w grobie stoi, twego gniewu się nie boi!
Co wyrabiasz? O mój Boże! Trzeba by mi być w rozpaczy, żebym tylko czasu miała.
Cóż się stało? Co się dzieje?
Jeszcze mi się w oczy śmieje.
Gram Klarę Raptusiewiczównę. Jest to postać bardzo konkretna, bardzo taka gwałtowna. Tego samego oczekuję od swojego partnera Wacława, ale Wacław jest troszeczkę bardziej miałki. <laughs> No i na pewno też jest troszkę takim mm, uosobieniem współczesnej kobiety, bo jest, tak jak Bartek, jak mówię, konkret, chwyta wszystko po prostu byka za rogi, a, a też właśnie oczekuje od, od faceta tego, że jednak ją weźmie, schwyci i, i, i poprowadzi za rękę.
A twój Papkin w ogniu i tu lecę, zginie. A to nie, ale to z góry, wiesz?
Z góry, on, on będzie schodził.
Z góry go, nie, nie, ty nie przykucaj, tylko i mnie wciśnij w podłogę, wiesz?
On będzie schodził na dół. No.
Cześnik bardzo prosi.
Czy głośniej? Cześnik prosi. To jest raczej cześnik wnosi, aby skończyć w jednej chwili kontrowersją, co zrobili.
Ale jak to mawiał Woody Allen, komedia to jest tragedia, tyle przydarzy, że przydarzyła się komuś innemu. I, i Papkin właśnie taki jest. Pod jego monologami kryje się osobista rozpacz, bieda, marzenie o kimś, kim nie jest. I to wszystko jest oczywiście groteskowe, ale bardzo bym chciał, żeby widz wiedział, że mnie ten Papkin bardzo gdzieś tam w środku boli. Co nie znaczy, że nie powinien być bardzo, ale to bardzo zabawny. Po prostu nie ma, nie stać go na nową perukę, więc to nie jest po prostu strasznie biedny. Więc ta, on używa tej peruki już dziesiąty rok i ona, ale ona nie wyliniała tak straszliwie, tylko jest sfilcowana, sfilcowana.
Jeszcze nie
Nie wódź mnie na pokuszenie. Ojców moich, dobry Boże, wszak gdy wstąpił w progi moje, włos mu z głowy spaść nie może.
Niektórzy mówią, że jest to też taka zemsta trochę kibolska, bo na plakacie mamy z Cześnikiem pomalowane twarze, jakby tak jak kibole, no bo też i trochę stajemy się narodem kiboli. Sam w sobie troszeczkę tego kibola też odnajduję czasami, mimo że bardzo nie lubię tych poszukiwań, ale czasem sam wyłazi, nad czym ubolewam.
Waldek Śmigasiewicz bardzo nam to wpajał do głów, żebyśmy grali o tym właśnie, o tym, że ta flaga biało-czerwona jest bardzo naddarta i, i że tak naprawdę mur jest tylko pretekstem do walki o nic.
Zawsze zemstę będzie warto wystawiać, gdyż to jest to tekst o naszych narodowych przywarach, o naszych złych cechach na nas Polaków, o, o wiecznej jakiejś waśni w naszym narodzie.
Bo oczywiście my wszyscy Polacy znamy tę zemstę, wiemy, o czym ona jest. To nie o to chodzi, żeby przedstawić tu jakąkolwiek historię. To nie o tym jest, że się dwóch facetów pokłóciło, a gdzieś tam jeszcze z boku jest jakiś romans młodych. To nie o tym jest. To jest o, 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 o takim zderzeniu mitu i rzeczywistości.
I właściwie grać ją można na okrągło, nie tylko dla młodzieży, ale i dla dorosłych. Problem, jaki tam jest, nurtuje społeczeństwo polskie od zarania dziejów.
I dzisiaj zemsta jest aktualna chyba najbardziej.